Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Rayman 2 The Great Escape. Jedziemy dzisiaj z poziomem sklepienie. Spotykamy tutaj Globoxa i z tego co pamiętam na początku poziomu będzie... Czy to jest ten poziom? To jest ten poziom, to będzie gigantyczny spider. Okej, więc ja wiem, że żeby go zabić, trzeba go dużo razy trafić. Ja niestety nie chcę się w to bawić. Spróbujmy nie zginąć i pozbierać te wszystkie lumsy. Tak zróbmy, let's do it. Ale on nie jest taki zły, on nas nie potrafi trafić w pewnym sensie. Będziemy musieli się tam wrócić, no trudno. Wiem, że tam był jeszcze purpurowy lums, przez który można tam przeskoczyć, przelecieć, yeah, whatever. I tak właśnie teraz zrobimy. Ojeju, jeju, jeju. Rozbiliśmy klatkę, nawet nie chcieliśmy tego robić, a tu patrzcie. Dobra. Nie mam pojęcia, jak tutaj trafiłem. Ale jakoś mi się udało. Okej, o. Ta dramatyczna muzyka, Jezu. Chodź tutaj. Ten poziom wcale nie jest taki zły, jak kiedyś mi się wydawało, okej. Teraz się zrobiło nim troszeczkę niebezpiecznie. Dzisiaj go da się pokonać, ale... Okej, stańmy sobie tutaj. Zebraliśmy te lumsy? Ojeju! Nie wiem, czy ja zebrałem wszystko. Zebraliśmy wszystko? Chyba tak. Dobra, najwyżej się tutaj wrócę. Zanim on nas zabije. Hops. Nie jesteśmy bezpieczni. Jest już okej. Dobra. No, najgorszy za nami. Teraz to będzie inny poziom. Wiele poziomów w tej grze jest tym scharakteryzowane, że one się różnią od siebie sporo. Każdy ma różną mechanikę, że tak powiem, wartą uwagi. Tam gdzieś jest Globox, który musimy uwolnić, z tego co pamiętam. O ile dobrze pamiętam, a chyba tak. Słyszę go już stąd. Te dziwne odgłosy to jest Globox. Okej, skoczymy sobie tutaj. Żaden problem. Jesteśmy daleko, zanim on nas trafi, to my go już wybijemy. Spróbujmy zebrać tego lumsa. O, chodź tutaj! Okej. Więzień to wróg numer publiczny. To wróg publiczny numer 2. Jego deszczowy taniec spowodował korozję kilku dzielnych robopiratów. Więc wiemy już, że wróg publiczny numer 2 to jest przyjaciel najgorszego wroga publicznego numer 1, tak? Czyli mnie. O, tak! Rayman jest najlepszy! Czemu tego w sumie... Okej. Dobra. Globox, czas, żebyś pomógł mi tam przejść. Bez ciebie nie dam rady. A ty będziesz tutaj... Ten dźwięk. Brakowało mi tego. To był odgłos jego chodzenia. A teraz... On robi dużą chmurę deszczu nad laserami i je niszczy. To był jego deszczowy taniec.
Puf. Mózg wszędzie. Dobra. Tutaj te zaznaczone jakieś roślinki też Globox musi podlać swoim deszczowym tańcem. Ale zanim on to zrobi, ja pozwolę sobie zebrać lumki, które tak gdzieś są po drodze. O, lumki. W sumie fajne określenie, lumki. Może będę mówił lumki, a nie lumsy. Bo będą się ludzie pluć, że o, źle mówisz, a inni, że o, dobrze, a gra mówi mi inaczej, ja nie wiem sam już. Dawaj. <laughs> To dopiero jest chore gówno. Okej. Mamy kwiatuszek i teraz on powinien teoretycznie lecieć gdzieś, prawda? O, już leci. Dobrze. Po drodze zbieramy te lumki. Myślę, że zebraliśmy wszystkie. Obalamy pień, Globox przechodzi razem z nami. To jest taka współpraca, wiecie, taka kooperacja z komputerem. My przepuszczamy jego, on przepuszcza nas dalej. Globox. Ta muzyka. Muzyka w tym poziomie. Just... Troszkę szybciej, chodź. To będzie pum, pum, pum. Ten dźwięk! No, tutaj mam cię zaprowadzić. Nie widzisz tego? Stary. <laughs> Jezu. Ta dziecięca radość. Oj! Globox się troszeczkę z lekka przestraszył. Kamero, obróć się! Dziękuję. Oj! Dostałem. Nieważne, mamy tyle zdrowia, że nic nam się nie stało takiego. O co chodzi? Boisz się? Nie, nie, Globox się nie bać.
Oh,
Bać się to przecież żaden wstyd. Wiesz przecież. Okręt wojenny i piraci, oni są bardzo, bardzo niebezpieczni. Gdybym miał tylko więcej moich mocy. Mocy? Globox zapomnieć.
oh,
Także mamy więcej naszych mocy. Po raz kolejny. Lidać lums, aby Lums. Lums. Aby zrobić twoja pięść silniejsza. Li powiedzieć, wciśnij spację, dobra, no tak. Dobra, okej, no. Takie wplatanie tutoriala w grę. W rozmowę tak między ludźmi. Troszeczkę to ujowo zrobili. Więc teraz właściwie, jeżeli przytrzymamy spację, mamy moc naładowania naszej pięści do mocniejszych, że tak powiem, rozmiarów.
<laughs> To... <laughs> Nie umiem tego dźwięku zrobić. I can't even. Patrz, jak to teraz działa. O tak. Ojej, dostaliśmy. I musimy strzelać w tył statku, z tego co pamiętam, prawda? Statek już jest rozwalony? A, to było w Rayman Revolution, tym na PS2, to nie. O, teraz oni też są mocniejsi. O, dużo teraz dostanę, jak naładujemy pięść. Niech stanie sobie w miejscu, wtedy strzelimy dopiero. Okej, teraz. Dopóki się ruszamy, nie ma sensu ich strzelać, bo zawsze tego unikną. Okej, troszeczkę zdrowia odzyskaliśmy, teraz Globox musi nas przepuścić dalej. I my musimy przejść też dalej, więc wracamy po niego, tu dalej stra ze strachu. O, jaka wielka, przestraszona kluska, chodź tutaj. No chodź już, nie bój się. Będzie wszystko okej. Ten dźwięk! Okej, Globox, do it! Ja się nie muszę tak na niego patrzeć, ale chcę. Bo to jest piękny widok, jak on tak robi. O ty! Z zaskoczenia mnie! Mogę naładować pięść, ale nie mam na to czasu tak naprawdę. Okej, chodź Globox jeszcze raz. Nie ma się czego bać, spokojnie idziemy dalej. Słyszałem klatkę, więc będziemy mieli klatkę blisko w pobliżu. Ej? Help! Chodź tutaj! Chyba tak to nie zadziała. Globox, weź to coś tutaj, ten krzaczek zaktywuj. Jak się tam dostać? Jest srebrny lums tutaj gdzieś? Nie. Jest! Ale jak niego... O, tu są skrzynki! To wszystko to wiele wyjaśnia. Hops. To było głupie. Za wcześnie strzeliłem, żeby trafić w purpurowego lumsa. Dziękuję, lumki pozbierane. Globox, this, I need this, you know? Come on. Nie mogę z tym gościem. I can't even. Dobra, dzięki. Teraz możemy wejść w krzak, a właściwie pokażę wam, o co chodzi. Za szybko przechodzę tą grę. Mają tutaj kamery. Widzą, że to ja, nie przepuszczą mnie. Widzą, że to nie pirat, to nie mogę wejść, ale... Identyfikacja w toku! Wszystko w porządku, to tylko krzak z uszami. Drzwi wyłączone.
Także tego. Nie mogę pójść za tobą, moja kochana Agletti chce mnie zobaczyć. Pominęliśmy jakąś klatkę. Będę musiał to nadrobić, prawdopodobnie. Nie, pominęliśmy 5 lumsów. I tak będę musiał to nadrobić. Da, whatever. Dobra radę, dobra Globox. Ty tutaj zostajesz, my lecimy dalej ku przygodzie. Dzięki za pomoc, do zobaczenia kiedy indziej. A jeszcze się zobaczymy. I to nie w Raymanie trójce. Dobra, wiem, że zrąbałem, wiem, okej, anyway. Tak chcę zapisać grę. To kończymy później. Jedziemy jeszcze drugi level, Zatoka Wielorybów. Ojeju. Ojej, Zatoka Wielorybów to jest poziom, w którym trzeba pływać, a... Zazwyczaj te poziomy w grach są nudne, tych poziomów zazwyczaj ludzie nie lubią. Teraz tutaj coś wyskakuje stąd, czy mi się wydaje? Ło! Tak. Zdecydowanie. Chwila, spróbujmy to trafić chociaż, zobaczmy, czy się da. Da się trafić, okej. Da się nawet szybko zabić. No, spoko. Zaraz, aha, my teoretycznie i tak musimy przejść tamtędy, to nie musieliśmy z nim walczyć. Da, whatever. Dobra, więc wskakujemy w ten tutaj zbiornik wodny i musimy przepłynąć tam na dole. Rozglądajmy się, czy tu jakichś tych lumsów nie ma. Lumków może będę mówił, będzie bezpieczniej. Ale i tak to są lumsy. Nawet w grze to mówią. Zbieraj to, bo się udusisz. Chodź tutaj. Bierz to. Tu w skrzyni jeden z nich. <laughs> Aha, nie kaszl. Elevenie, nie kasłaj. Bym się udusił, ale... Ja tam jestem szybki, ja wiem, co robię. Otwieramy przejście, idziemy dalej. Tutaj co będzie? Piranie po raz kolejny. Czerwonych lumów nie musimy zbierać, ale żółte byśmy chcieli, jeżeli by gdzieś były, więc się rozglądajmy za tymi. Tutaj są na dole. Ale na dole też będą piranie, z tego co pamiętam. Ale spróbujmy to zebrać mimo wszystko. No chodź rzecz tu! Bardzo ładnie ci chwytasz przy krawędzi. Masz niezawodny ten system, ale aż za bardzo. Okej. Jesteśmy bezpieczni, udało się jakoś. Nie wiedziałem, że dam radę to zrobić. Jeju, tu jest tyle rzeczy, z którymi ja się tak męczyłem jako dziecko, a teraz je od tak robię. To jest szalone. Ale w sumie dobre. Przynajmniej nie starczymy długo w jednym miejscu. Aha, znowu robopiraci. Chodź tutaj.
On nie umie strzelać. Leży, dobrze. <laughs> Chociaż tamten strzał ostatni był celny. Zejdźmy może po schodach, żeby zobaczyć, czy tam czegoś nie omijamy z tych lumów. Nie, chyba nie. Gdzie tu możemy się dostać? Tu jest jakieś wejście? Nie. Ten teren słabo pamiętam, muszę przyznać. Ale myślę, że większego problemu z nim nie będzie. Okej, tutaj mamy siatkę, tu już możemy wejść. Ale czy tam coś jest? Mam dziwne wrażenie, że tam coś może być, ale... A my tu musimy iść, okej. Dziękujemy. Lecimy dalej. Myślałem, że to jest inna część gry. Tak troszeczkę. Mi się myliło z czymś innym. Nie wiem czemu. Już nie wiem, w którym miejscu mi się myli po prostu z inną częścią... Ojeju. Z inną częścią gry, a kiedy mi się... A kiedy mi się myli z Raymanem Revolution. To jest ten problem. Cześć. A co my tutaj mamy? Czerwony lum. Dziękuję. Może... Zróbmy to tak. Na dwa hity zszedł. Świetnie, piękna robota. Tam jest jakaś beczka. <clears throat> Tu trzeba zniszczyć drzwi, a tam gdzieś jest klatka, więc najpierw po klatkę się udamy. Tylko gdzie ona jest? Halo, halo! Coś mi tutaj nie gra. Dobra, no cóż, weźmy tą beczkę, rozwalmy drzwi. Spróbujmy znaleźć klatkę. Może ona jest za tymi drzwiami właśnie, nie pamiętam. <clears throat> To by dużo wyjaśniało. A i ten purpurowy lum. Więc to trzeba było zrobić, tu nie ma nic ukrytego. Ha, ha, he, he. He.
Jak wjechał, jakie wejście. No cześć Murphy, co tam u ciebie? Hej Raymanie, wielorybica Carmen została schwytana. Piraci chcą użyć jej tłuszczu, aby nasmarować silniki swojego więziennego statku. Pomóż jej szybko, zanim będzie za późno. Dobra, okej. Carmen, nadchodzę. I'm coming. O, i to jest Carmen. No cześć. Żeżolku ty mały kochani. Dobra, moment. Wyjdźmy. Let's get out. Najpierw, z tego co pamiętam, musimy coś tutaj dezaktywować. Tylko jak i gdzie? Może tu gdzieś było jakaś dziura w tym. Chyba tam jest. Tak, tutaj jest. Dobrze mi się wydawało. Możliwe, że się utopię. Nie. Niebieski lum. Dobrze, przeżyję. Chyba, dam radę. Dam radę, spokojnie. Co to jest za teren? A, pamiętam, co to jest mniej więcej. Okej, ja już pamiętam, co tutaj jest. Na górę będziemy musieli dopiero iść. To spokojnie. Tyk, kolejny. I jeszcze jeden. Najgorzej będzie ich szukać pod wodą. I z tym będzie najgorzej, że nie będzie dużo czasu, żeby je znaleźć. Pod wodą. Dlatego nie lubię wodnych poziomów z natury. Bo są cięższe i są takie ciężkie do sterowania postacią. Są takie, w których łatwo się zgubić. A, już wiem, co tutaj będzie. Widzicie to? To jest spawner. Swojego rodzaju spawner. A tu go aktywujemy. Aby oddychać, łap moje powietrzne bańki. Okej, to za chwilę, Carmen. Czekaj, muszę tam do ciebie najpierw dotrzeć. Najpierw rakieta. Hopsa. I lecimy tędy! Trzeba się rozpędzić i... To nie tak działa. Nie tak. Wydostałem się, ale i tak chcę przepłynąć najpierw tam na dół i się wydostać, bo tam może być jakaś klatka albo lumy, tak? To jest bardzo ważne, bardzo istotne. Dla mnie przynajmniej. Zróbmy tak, let's do it. Jak to tym przeskoczyć? On na A nie skacze chyba, z tego co pamiętam. Spacją trzeba się rozpędzić, żeby on wystrzelił, ale chyba trzeba się rozpędzić wcześniej najwyraźniej. Bardzo możliwe.
Okej. Nie, jego się po prostu puszcza na A, okej. Na skoku w sensie. On nie skacze. <coughs> Ale spokojnie, zaraz coś pojawi kolejny. A może i nie? Może... On dopiero teraz się rozbił! Co on tam tyle czasu robił? Go! Jedziesz. O jest, udało się! No, dostałem troszkę, za późno troszeczkę zaskoczyłem, ale przynajmniej się udało. Aż tyle tych czerwonych lumów nie potrzebujemy, spokojnie, ja dobrze się mam, ja naprawdę dobrze żyję. Okej, więc była klatka, były dodatkowe lumy, lumki, cokolwiek. Carmen, prowadź. Haps. Tu będzie o tyle ciężej, że musimy też uważać na swoje życie i będziemy musieli się prawdopodobnie bronić, z tego co pamiętam. Jest jakiś sposób na szybsze płynięcie, czy coś? Nie jestem pewien, chyba nie ma. Damy radę spokojnie. W pewnym momencie tam się pewnie zrobi ciężko, ale... Jeżeli te bańki powietrzne wypuszczają takie czerwone iskry czy coś takiego, takie czerwone poświaty, wtedy to oznacza, że one za niedługo pękną, znikną po prostu, tak? Najprościej w świecie znikną. Rayman, płyń, płyń, just go. Okej. Lecimy dalej. Piranie chcą zabrać moje powietrzne bańki. Dlatego musimy się trzymać blisko, Carmen. Nie pozwól im tego zrobić. Nie. Nie, uciekać. Wgoń je, Rayman! A, wygoń je. Może jednak będę się skupiał na tym, żeby oddychać, a nie żeby próbować ich zestrzelić, bo chyba się nawet się nie da. Okej. Ale te prześwitujące światło, to jest zwykła tekstura, jeszcze raz, to samo, a... Jaki efekt zajebisty? Jeszcze zebrałem. A czy to są też lumsy? Nie.
Nieważne. Mój błąd. Dobra, dzięki Carmen, chyba już mi tego starczy. Teraz muszę się jakoś wydostać z tej wody. O ile tam niczego nie pominąłem. I tak będę powtarzał ten poziom, tamten poprzedni, więc... Nie, whatever. Ja to sobie spokojnie nadrobię. Okej. Dobra, to by było tyle chyba z pływania. Na szczęście. A nie. A tutaj na górze co jest? Kurczę, są jednak poziomy, których nie pamiętam. Jeju, nie złość się. Ja tylko chcę kamerę przerzucić na inne pole widzenia, żebym widział coś sensowniej. Help! Spokojnie. <laughs> Pomogę ci. Jestem w tym specjalistą. Nieważne. A to tak trzeba było zebrać wszystkie te czerwone, ale ja mam je zebrane. Prawdopodobnie nie tutaj jest ta klatka. Albo i tutaj! Jest ukryta, patrzcie! Ojeju! Nieważne. Dałem radę. I teraz tutaj do góry zeskakujemy na klif, czy cokolwiek to jest. Czy to będzie zjazd, spływ, cokolwiek? Nie. Chcę zebrać wszystko. O, muszę się rozpędzić. Well shit. Nieważne. Pozbierajmy to wszystko, co tutaj jest. Gdzieś tu jeszcze jest klatka ukryta, czy to znaczy, że zbierzemy wszystkie klatki w tym miejscu? O, to fajnie. Ej, ty! Spasły! Chodź tutaj, ojeju. Żegnam. Jest klatka. Dobra. Mamy wszystko w tym poziomie. O, to jest koniec poziomu. Jeszcze nie. Moment, chwilunia. Stary, poczekaj chwilę. Proszę cię. Moment. Zaraz przyjdę. Ja wiem, że taksy nie jest tanie. Ja wiem, że nie zawsze możecie czekać, ale to jest ostatni. Mamy wszystko w tym poziomie przynajmniej. Juhu! I pozamiatane. Pozamiataliśmy wszystko. Nie mogę się doczekać poziomów, które nadejdą, typu jaskinia skały i lawy? Czy coś takiego? One są ciekawe. Bonusowy level, on jest znowu taki sam. Wiecie co, spróbujemy zrobić to jeszcze raz, żebyśmy mogli, może zdobędziemy coś innego niż tylko zdrowie. Spróbujmy.
Może z niektórych tych poziomów bonusowych można zebrać jakieś kolejne klatki czy ukryte lumy. Ale teraz kokrzę, patrzcie, jak jadę. A! Zjechałem, zjebałem, zrypałem. Wygrałem i tak. Dziękuję. Co wygrałem? Co wygrałem? Pokaż mi. Czy to znowu będą po prostu czerwone lumy? Zdrowie? Żałosne. Dziękuję. Nie polecam tych poziomów bonusowych, nie potrzebuję ich za cholerę. Bardzo dziękuję wam za to, za obejrzenie tego odcinka, to już nie sarkastycznie, wam bardzo dziękuję. To by było tyle w tym odcinku. Chociaż w sumie z 25 minut wy chcieliście troszeczkę dłuższy odcinek. Nie tym razem, może następny. I Świątynia Kamieni i Ognia, to jest to, o czym mówiłem, to jest jeden z fajniejszych poziomów, ale to w następnym odcinku dopiero zobaczycie jutro. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Na razie!